Czyli też jest tyle pszczoły i też mają podlane. Tutaj nie ma żadnych knotków, tu jest totalnie pusto. No to już coś wiemy, że tutaj jest słabo. Ogólnie te brzegi mają podciągnięte w tym ulu, w tej wieży. Zobaczmy, jak jest tu. Tu też jest podobnie. Mają odbudowane i w dolnej części mają też tutaj tylko tu pokarmu. Tutaj jest podobnie. Ta część jest tutaj podjechana pokarmem i tutaj jeszcze podjadają ten pokarm, które one miały tu wstawiony. To tak wygląda, że chyba z dołu przeniosły pokarm do góry i matka może siedzieć u góry. Zaraz to zobaczymy bardziej. Też jesteś, Elvis, ciekawy? No ja też. Krzychu, ty też jesteś ciekawy? No ja też. O, z kolei tutaj mamy ładnie przejechaną rameczkę. Matka tu pewnie, tu na pewno matka nie jest oznaczona, ale pod tym paskiem matka przejechała, weszła, zdołała radę. Tutaj też jest rameczka ładnie podjechana. Widać, że pszczoły zbierają tutaj pyłek, bo chodzą z żółtymi nogami. Delikatnie. Tak, tutaj też jest ładnie podjechane. Czyli to matka się spełniła i przejechała tą ramkę. Dobra, zobaczmy kolejną. No, tutaj pasek, jakaś część paska spadła z której strony. Tutaj też ładnie wygląda. Znaczy się zaczerwione. Zaczerwione, że jest. Czy jest tu gdzieś matka ewentualnie? Na pewno ona nie jest kolornięta, to mówię od razu. Bo tutaj też się w tym ulu dwie matki mi pojawiły, więc nie wiem, którą sobie wybrały. To już nie moja sprawa. Na pewno sobie musiały wybrać tą, z którą będą dalej sobie działać. Ale są knotki, powiem wam. Są postawione knotki, więc gdzieś tutaj w tym ulu matka jest.
Gdzieś tutaj w tym ulu matka jest i działają sobie dalej. Dobra. Tutaj widać, że czerw jest wyciągnięty. Dobra, i zobaczmy jeszcze te dwie ramki. Jak one się tutaj prezentują. I będziemy mieli wgląd na dolny półkorpus tego ula. Tu jest lekka ramka. Tutaj raczej nie widzę knotków. Jest pszczoła, jest pyłek. Pyłku tutaj mają dosyć sporo. Tu sobie pod spodem dają jednak rady, pod paskiem. Tutaj widać, że ten pasek już bardziej podgryzły. Tutaj mają większą część, mają pyłku zgromadzonego. Raczej sam pyłek. Słabo widzę tutaj ogólnie u nich z pożywieniem. Zobaczmy ostatnią ramkę. Czyli ten tutaj się nadaje jednak do karmienia, nie do znoszenia pożytku. Chyba że w górnym korpusie jest pełno, no to wtedy będzie inny temat rozmowy. Dobra. Tutaj też raczej mają pyłek. Dużo pyłku. Jest tak gęsto pszczoł, że nie jestem w stanie za bardzo do komórek zerknąć. Spróbuję dmuchnąć. Ale tutaj jest dużo pszczoły. Matka tutaj złożyła w tej ramce młode pszczółki. Więc tutaj są młode pszczółki. Tutaj natomiast ta strona widać, że jest zaczerwiona, zamknięta. A tu są puste komórki z tej strony. Ok. Dobra, jest tutaj gdzieś na pewno matka, bo są komórki przejechane. Dobra, ja sobie muszę to poskładać. Myślę, że poskładam to tutaj z powrotem. Za moment do Was wrócę, bo tam chyba mnie wołają na obiadek. Także wracam do Was zaraz po obiadku. Trzymajcie się.